Niesamowite. To jest niesamowite, ile rzeczy myśmy teraz przeżyły i jak widziałyśmy na nowo, na nowo naszą firmę. My jesteśmy tutaj siedemnaście lat. Wiecie, wiecie, że, że naprawdę my żyjemy, my żyjemy. To już nie jest ani styl życia, tylko naprawdę żyjemy koralem. Z koralem, koralem i tym otoczeniem w koralu nie zadziałał. Nie wiem dlaczego. Pani tutaj Justynka mi mówi. Nie wiem dlaczego. Może jeszcze raz, Justynka, jak myślisz, co by przesłać tam? Obejrzę potem. No, dobrze, no trudno. Kochani, w taki, o, jeszcze raz do koraliki. Mhm, na żywo. Super, dzięki Justynka. Kochani, więc tak, po tych wszystkich wyjazdach jeszcze bardziej uświadomiłyśmy sobie i utwierdziłyśmy w przekonaniu, się w przekonaniu z naszą Kasią, bo Kasia była razem ze mną na tych wyjazdach, że Koral to jest potężna firma z wartościami. Co czwartek spotykamy się tutaj, żeby pokazać um, ludziom, w jaki prosty sposób i skuteczny można sobie ulepszyć życie, swoją witalność, zdrowie poprawić. I naprawdę to jest, to jest takie odzwierciedlenie tego, co widziałyśmy na żywo, że tu widzimy w takiej, wiecie, w takiej mikroskopijnej, w takiej mikroskopijnej grupie. W sobotę mamy spotkanie, gdzie jedna z pań, z liderów, nasza pani Natalia Krasi, która naprawdę jest no, niesamowita. Ona osiągnęła wielki sukces, bo bardzo dużo zrzeszyła ludzi w swoich strukturach młodych. I to jest nieprawdopodobne, jak ona, jak się jej udaje, cześć Januszku, jak się jej udaje z tymi ludźmi wspaniale pracować. I, i to bardzo widać, jak ta młodzież y, kocha ten styl życia, ponieważ ludzie młodzi dzisiaj e, naprawdę chcą, umieją zarabiać, ale nie mają odpowiedniego otoczenia. I nazwany jest marketing, nasz marketing marketingiem społecznym. I to bardzo nam, nam się spodobało, bardzo. Stabilność firmy jest niesamowita. Ja jestem przedsiębiorczyną kilkadziesiąt lat, bo prawie trzydzieści, no prawie czterdzieści lat, słuchajcie, ze szkołą to już w ogóle. I stwierdzam, że takiej stabilności ja nie widziałam nigdzie. Naprawdę nigdzie. Bo firma nasza wzrasta. My się cały czas rozwijamy, na nowe rynki wychodzimy. Dlatego my w czwartki tu jesteśmy po to, żeby nie przedłużać, kochani. Chcemy wam pokazać prostą, prostą koncepcję zdrowia czterech kroków. Czterech kroków, która zadziałała każdemu, kto tylko chciał, kto ma mało energii, kto jest obrzmiały, kto, jeżeli tylko ma na tyle potencjału, że jeszcze potrafi coś zmienić, to poprzez przejście choćby małych kroczków na początku, tylko picia wody, powiemy zaraz jakiej, to będzie za każdym razem widział, że jego organizm się dźwignie, że jego potencjał w środku jest jeszcze ogromny, dzięki temu, że stwarzamy warunki swojemu organizmowi, żeby on miał tą zdolność tej regulacji. Często, gęsto, jeżeli to jest spory zrobione, to mówią, do ustawień fabrycznych powraca.
Dlatego, kochani, witam Was jeszcze raz serdecznie. Niektórzy nie mogą się podłączyć rzeczywiście. To będzie nagranie i bardzo się cieszymy. Bardzo się cieszymy, że jest dużo nowych ludzi, bo my tą energię po prostu z Kasią przywiozłyśmy i my nią emanujemy i ludzie dołączają. Dlaczego Coral Club wybrałyśmy? Dlatego, że jest to jedyna firma na świecie, która ma kosmiczny produkt. Ponieważ my jesteśmy wodą, Coral Club zauważył, że dziewięćdziesiąt ponad procent populacji jest chronicznie na, na tej ziemi i jest chronicznie odwodnionych. My, nam się wydaje, że kawa, herbata, woda to jest nawadnianie. Nie. Kochani, woda jest substancją nienasyconą, a sztandarowym produktem naszej firmy jest właśnie ta oto saszeteczka z takiej torebeczki, gdzie tutaj jedna gramowa saszetka z Okinawy zmienia ludziom życie. Najciekawsze jest to, że popatrzcie, jaka ona jest chudziutka, cieniutka i my możemy ją mieć wszędzie. Ta saszetka mała, jednogramowa z Okinawy, gdzie ludzie żyją średnio sto lat, ona zmienia ludziom życie. I tej saszetki już, słuchajcie, używa ponad siedem milionów ludzi. Naprawdę statystyki są niesamowite i, i bardzo realnie to wszystko policzono, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie co piąta rodzina miała produkty Coral Clubu, będzie miała w swojej rodzinie. I my to już widzimy, jak w naszym środowisku zmienia się rzeczywistość. Mało tego, wracając z Sofii, to było prześmieszne i bardzo żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia. Tam, gdzie po prostu musieliśmy płyn wylewać, to zobaczyłam na sitku przed samym wejściem, słuchajcie, na, na, w tych wszystkich portach lotniczych, to właśnie na tym odcinku Sofia, gdzie my wylatywałyśmy, trzeba było opróżnić butelki i tam było po prostu mnóstwo, mnóstwo koralików, butelek wylanych, bo, bo ludzie nie zdążyli, nie byli w stanie wypić wody, więc po prostu opróżniając butelki, te koraliki się tam pojawiły. Także ja się bardzo ucieszyłam, bo to siedemnaście lat temu u nas była dżungla, jeszcze nikt o tym nie słyszał, nie było materiałów, dzisiaj mamy wszystko, mamy Zoomy, zobaczcie, każdy się może podłączyć, kiedy chce, jak chce, dlatego cztery kroki do zdrowia, skuteczna bardzo metoda, cztery małe kroczki, gdzie faktycznie organizm może bardzo się unieść. Nawodnienie, mówimy o nawodnieniu, oczyszczeniu, odżywieniu i ochronie. I ja tak szybciutko dzisiaj z, z moją Justynką kochaną opowiemy Wam coś, co Wy możecie przekazać po jakimś czasie dokładnie tak samo swoim bliskim, znajomym, przyjaciołom i całemu otoczeniu, w którym przebywacie. Słuchajcie, ponieważ my jesteśmy siedemdziesiąt procent wodą. Małe dzieci są jeszcze bardziej nawodnione, więc mówi się osiemdziesiąt ponad i te dzieci ciągle chcemy całować. Co to jest proces starzenia? Powolne wysychanie. Wiemy, że jesteśmy takim akwarium. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy akwarium i tam, słuchajcie, w tym akwarium pływają komóreczki. One łączą się w tkanki, z nich powstają organy, a z nich układy. Jest ich dwanaście. Ale z dwunastu jest najważniejszy pokarmowy, który zasila pozostałych jedenaście. I żeby cokolwiek się rozpuściło, musi być woda. Dlatego woda, która ma puste kieszenie i jeszcze jest różnica pomiędzy martwą wodą a żywą. Całe życie piłam wodę ze szklanych butelek jako dziecko, ale wysoko mineralizowana, gazowana. A tu okazuje się, że woda, mm, oprócz tego, że jest jedyną substancją, którą pijemy i możemy wyrzucać dzięki niej swoją toksynę w osiemdziesięciu procentach poprzez oddech, pot i mocz, musimy uzupełniać tą wodę w jakiej ilości? trzydzieści mililitrów na jeden kilogram masy ciała i ona, ta woda powinna być w temperaturze ciepłoty naszego ciała. Po to, żeby nie tracić energii na podgrzewanie lub wychładzanie różnego rodzaju, mówię tu teraz typowo o wodzie, ale tak samo jeżeli o spożywane posiłki w płynach powinny być w temperaturze ciepłoty ciała. Bo wtedy my tą energią umiemy dysponować cały dzień i o tej porze jesteśmy jeszcze bardzo krzepcy, energiczni, bo nie straciliśmy po drodze niepotrzebnie naszej energii, a ona jest potrzebna i na trawienie, i na funkcje życiowe. I teraz w wodzie rozpuszcza się praktycznie wszystko. I jeżeli cokolwiek kiedyś próbowaliście zjeść, a nie pijecie wody, to to jest tylko drogi stolec. A teraz mówimy o dodatkowym żywieniu, wzbogacaniu naszych posiłków, żywności na co dzień, ponieważ mamy bardzo ubogą i przetworzoną żywność, dlatego mamy dodatki żywieniowe. I w Koralu produktów jest około dwieście. Ciągle ich przybywa, one się zmieniają, coraz lepsze wchodzą. I chodzi o to, żeby dorozumieć, że na wodzie nie możemy oszczędzać. Ta woda, o której ja właśnie mówię w tym momencie, to jest woda żywa. Ona w ciągu piętnastu minut jest na poziomie komórki, a nie, usłyszcie mnie, ośmiu godzin. Ona jest akurat z buteleczki tritanowej. Najgorszy jest mikroplastik w sklepach, w którym kupujemy butelkę i pijemy. Dlatego, że ten mikroplastik z organizmu jest ciężko potem jakoś usunąć. Dlatego szkło będzie tu najlepsze, ponieważ tam woda płynie, a w pecie, plastiku, który się gniecie, on jest bardzo wygodny, bo on nie zbije się, ale jednak, e, ta woda po jakimś czasie, jeszcze jakby była, nie daj Boże, przegrzana, to jeszcze jak jest zamarznięta, to się strukturyzuje. Ale jeśli jest wyższa, wyższa temperatura, tak jak teraz będzie lato i stoi ta woda gdzieś, żeby ona nie była od razu zielona, więc ona jest napromieniowywana, i ona e, naświetlana właściwie, ona jest naświetlana, więc ta woda jest bardzo kiepskiej jakości i w dodatku jeszcze ten plastik do niej się dostaje, dlatego my mamy duże problemy potem z organami, z mikroplastikiem w naszym organizmie, którego bardzo ciężko jest usunąć. I teraz, co, czym ta woda żywa różni się od tej właśnie, która osiem godzin? Cztery parametry. Niskie napięcie, czyli szybko się dostaje do komórki. Bardzo y, zasadowa, czyli tam dbając dzięki temu, że mamy wodę zasadową, po włożeniu tego koralika po pięciu minutach mamy parametry żywej wody, więc ta woda jest zasadowa, strukturalna i jeszcze oprócz tego ma bardzo niskie napięcie powierzchniowe i jeszcze oprócz tego, że ma być pita ciepła i ze szkła, warto przypomnieć, że ma w postaci jonu ponad siedemdziesiąt mikroelementów, które wzbogacają nasz organizm i dzięki temu my również utrzymujemy równowagę kwasowo-zasadową. Dlatego to jest takie ważne, żeby dorozumieć, dlaczego ta woda jest tak ważna i dlaczego, czym ona się różni od tej wody martwej. Ta saszetka po wypiciu może być suszona i w momencie, kiedy my mamy problemy, albo byliśmy u fryzjera, robiliśmy kolor, albo u stomatologa, albo robiliśmy R T G, albo U S G, jakiekolwiek badanie, albo po prostu, no nie wiem, źle się czujemy, boli nas głowa, to my w postaci sorbentu, otwierając tę saszetkę i wsypując ten piasek do ust, ono działa, ten, ten koralowiec Sango, jedyny na świecie, to działa jak sorbent. Wydobywa, wydostaje te toksyny, te wszystkie niepotrzebne rzeczy, one sorbuje i dzięki temu my zaczynamy się lepiej czuć. Na przykład przechodzą nam wymioty, biegunki i to jest nieprawdopodobne, nawet przy chorobach lokomocyjnych, gdzie moje dziecko jedno właśnie miało takie problemy, to naprawdę mega działa. Sprawdźcie sobie, kotkowi, pieskowi do kwiatuszków pięknie rosną. Zobaczycie, jaki to jest niesamowity produkt i jak można go do końca pięknie wykorzystać. Więc gdy jesteśmy zdrowi, pijemy zawsze daleko od posiłków, dwadzieścia minut przed jedzeniem, na czczo rano. Staramy się uczyć picia wody trzy tygodnie do swojej masy ciała, czyli ważę półtora, ważę pięćdziesiąt kilogramów, wypijam, uczę się półtora litra wody. Ktoś waży sto trzy litry, ktoś waży siedemdziesiąt razy trzy, dwieście dziesięć, dwa litry dziesięć, tak? dwa litry sto. I jeszcze jedna ważna rzecz, gdy chorujemy, pamiętamy zawsze, że wtedy pijemy tej wody więcej i przestajemy jeść, bo jak jest trawienie, to nie ma odporności.
I dlatego nas, nasza doktor Tatiana Kożuszna, pani doktor Olga Butakowa czy Olga Komat, która nas tego uczyła przez wiele lat na, na akademiach, na spotkaniach, na Zoomach, to wszystko pewnie potem znajdziecie, jak będziecie ciekawi. To jest ważna informacja, najważniejsza. My zawsze mówimy o nawadnianiu, bo to jest najważniejszy krok, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. I tak dbamy, dbając o równowagę kwasowo-zasadową, nie rozwijają się wirusy, grzyby, bakterie, pasożyty. Pijemy tej wody pięćdziesiąt mililitrów na jeden kilogram masy ciała, po to, żeby ten wirus się nie namnożył, bo on w środowisku zasadowym nigdy nie będzie się namnażał. Wirus, grzyb, bakteria, pasożyt namnaża się zawsze w środowisku kwaśnym, a jak wiemy, większość rzeczy i produktów nas zakwasza. Stres, tempo życia, niekorzystne środowisko. To jest warte i godne uwagi, żeby dorozumieć, dlaczego ta woda wciąż tu się u nas przewija. I dlatego po trzech tygodniach, miesiącu, i po, a nawet po trzech miesiącach, gdzie już całkiem tą wodę wymieniamy, bardzo duże rezultaty widać. I często mówimy, zrób sobie zdjęcie przed nawodnieniem, bo zobaczysz, jak twoja buzia się zmienia, jak skóra się zmienia, jak figura się zmienia, jak energia się zmienia. Nawet y, na wadze nie będzie widać, że ubyło nam kilogramów, a my będziemy mieć jeden, dwa rozmiary mniejsze, bo nie ma opuchlizny. Organizm nie musi magazynować sobie wody i my się zaczynamy lepiej czuć, lepiej spać. Mamy lepszą koncentrację już po samej wodzie. Mamy ładniejszą skórę, ładniejsze włosy, ładniejsze paznokcie. Naprawdę się zmienia. Filtrujemy nerki. I to naprawdę nawodnienie robi taką robotę, że głowa mała. Natomiast drugim krokiem po nawodnieniu to jest właśnie oczyszczanie. I mamy też kilka jakby takich faz tego oczyszczania. Pierwsze oczyszczanie to jest detoks. Mamy pakiety, słuchajcie, takie świetnie zorganizowane pakiety. Ja uwielbiam ten pakiet i zawsze go mam w domu, zawsze po prostu od tylu lat, od kiedy się pojawił. Tu jest sześć produktów. Tak naprawdę pierwszy etap tego oczyszczania polega na tym, że z przestrzeni międzykomórkowych usuwamy właśnie toksynę. Ale mamy też odrobaczanie, gdzie wyganiamy, a nie zabijamy pasożyty, szczególnie te duże, które nas najbardziej zatoksyczniają, bo to one w nas się załatwiają i mają wesele i pogrzeb. A trzecim etapem jest dopiero jakby rozpuszczanie, rozcieńczanie, rozmiękczanie mas kałowych, które z kolei przy Kolowadzie, program Kolowada doktora Alberta Zara, który robi, którego robi około pięć sześć milionów w tej chwili rocznie ludzi i to nie raz, raz dwa razy, po to, żeby usunąć te masy kałowe, nawet przy bardzo szczupłych sylwetkach, do dziesięciu kilogramów zalegających nie tylko w grubym jelicie, ale również w naturalny sposób w cienkim jelicie. I to jest, słuchajcie, dwa kroki, o których ja chcę wam powiedzieć.
Żeby tak było ciekawiej, to słuchajcie, myślę, że te osoby, które to będą pierwszy raz, to na pewno będą chciały dowiedzieć się, jak te pakiety wyglądają po kolei. Będziemy na pewno je omawiać. Ale teraz poproszę Justynkę, żeby opowiedziała pokrótce o tych dwóch pozostałych krokach, które są jakby takim mega uzupełnieniem, a tak naprawdę najważniejszą rzeczą, jaką jest po oczyszczaniu trzeci krok. Justynko, zapraszam Cię serdecznie i dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Tak, kolejnym trzecim krokiem jest to odżywianie naszego organizmu. Generalnie cała koncepcja zdrowia opiera się na tym, żeby porządnie wypłukać, nawodnić się, czyli pierwszy krok, później oczyścić. Oczyszczamy, tak jak pani Lidia powiedziała, z paso-, z pasożytów, grzybów, bakterii, wirusów, toksyn. I najważniejszym clue w tym wszystkim jest odżywianie na poziomie komórkowym. To nie jest odżywianie tak po, po grubemu, tak można powiedzieć, tylko o to chodzi, żeby te nasze odżywianie dostało się do poziomu komórkowego. Więc jak porządnie posprzątamy w naszym organizmie, będziemy mieć krystaliczne przestrzenie międzykomórkowe, więc wszystko w taki łatwy sposób dostanie się do naszych komóreczek. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy witamin, potrzebujemy minerałów, kwasów omega trzy, błonnika, wszystkich składników odżywczych. Oczywiście wiemy, że niestety z pożywieniem na ten moment nie jesteśmy w stanie wszystkiego dostarczyć. Zdrowa dieta, zbilansowana dieta numer jeden, najlepiej od rolnika, własne uhodowane <laughs> albo upolowane, tak można powiedzieć. To jest najważniejsze, ale okazuje się, że z biegiem lat ta żywność jest po prostu deficytowa w składniki odżywcze, witaminy, minerały i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj zasadnym jest, żeby zastosować stosowną suplementację. I też mamy bardzo świetny NutriPack, który jest uniwersalny podczas i pod koniec odrobaczania, żeby dostarczyć i kwasy omega trzy. Mamy tam świetną spirulinę, która odżywia nasze jelita i naszą krew po takim oczyszczaniu. Witaminy, żeby uzupełnić te wszystkie przestrzenie międzykomórkowe i dostarczyć niezbędnych substancji do funkcjonowania naszych komórek. Bo jeżeli nasze komóreczki będą mieć e, wszystkie e, podstawowe e, substancje, które są potrzebne do prawidłowego rozwoju ze zdrowej komóreczki, narodzi się zdrowa kolejna komóreczka. I tu mamy e, taki, takie porównanie do tak zwanego procesu samoregeneracji i samoleczenia. Więc posprzątane, odżywione, jesteśmy zdrowi.
Więc to jest właśnie kolejny krok, odżywianie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce tutaj indywidualnie ust- ustanowić ten kolejny etap odżywiania, trzeba się zgłosić do swoich opiekunów i będzie dostosowane indywidualnie, <laughs> jak po kolei i co zastosować. Można tutaj odżywić się, dostarczyć kolagen, można dostarczyć kwas hialuronowy, więc nie robimy tego wcześniej, robimy to wszystko po generalnym sprzątaniu organizmu, bo wtedy wszystko, co zastosujemy, wchłonie się w stu procentach do naszych komórek i będzie to w stu procentach wydajne. Jeżeli się odżywimy, <laughs> naszym kolejnym krokiem, czyli czwartym krokiem, jest to ochrona naszego organizmu. Czyli to jest wszystko to, co zrobić, jak przejdziemy te wszystkie etapy, nawodnimy się, oczyścimy się, odżywimy i co dalej? Co dalej? To znaczy ochrona naszego organizmu, żeby był bezpieczny. Nie rozstajemy się nigdy e, z wodą. Woda musi być. Wolny wodór H minus pięćset musi być. Pentokan musi być, potas, który e, dostarcza energii naszym komórkom. Bardzo dużo solimy, mamy niedobory potasu, a to jest energia życia dla naszych komórek. Dostarczamy witaminę D. Możemy wspierać nasz układ odpornościowy podczas infekcji. Mamy szereg bardzo fajnych, e, bardzo fajnych produktów, czy pauderko, sreberko. Jeżeli ktoś ma problem ze sercem, są świetne pakiety na układ sercowo-naczyniowy. Tak naprawdę i to jest ta nasza ochrona. Ochrona, czyli profilaktyka przed tym, co robić, żeby nie chorować. I takie sprzątanie, koncepcja e, czterech kroków do zdrowia, e, podsumowując, jest dla każdego, jest prosta, jest w pakietach. E, Zawsze wiele osób pyta się, bo mam to i to, co zrobić? I zawsze jest jedyna odpowiedź. Nieważne, czy jest to, nie, chcemy zadbać o swój organizm, nieważne, czy ktoś ma autoimmunologię, czy ma cukrzycę, Bóg wie co jeszcze, bo tych chorób jest tyle, że nie, nie wiadomo, jak to poskładać. Jest jedna prosta droga. Koncepcja czterech kroków do zdrowia, która robi ogromną robotę i okazuje się, że później nawet po takiej koncepcji zdrowia pojawiają się małe cuda na świecie. <laughs> Na przykład jak ktoś nie mógł, stara się o dzieciątka i nie mógł zajść w ciążę ileś tam lat, po koncepcji zdrowia nagle wszystko się odblokowuje i jest wow. Także <laughs> takie cuda też się zdarzają. Ciś-, nadciśnienie znika, z cukrzycą nie mamy problemu. Oczywiście no wiele, autoimmunologia się cofia, wątroba się regeneruje, mamy jasny umysł, mija depresja. Jak posprzątane jest w jelitach, to i w głowie też jest um, wszystko lepiej poukładane, bo wiemy, że nasze jelita to jest nasz drugi mózg. Więc to wszystko ma w sobie powią- powiązanie, więc dlatego jest ta koncepcja zdrowia tak prosto przedstawiona, żebyśmy mogli innym przekazywać tą informację i nie ma się czego bać. Wiadomo, mówię teraz to wszystko w takich superlatywach.
Ale może się zdarzyć tak, że podczas na przykład zwykłego picia wody kogoś zacznie boleć głowa. I tego się proszę nie bać. Ta woda nie zaszkodzi, to jest znak, że organizm zaczyna się oczyszczać. Po prostu trzeba pić powolutku, cieplutką wodę i naprawdę e, wszystko fajnie, miło przeminie, a rezultaty są rewelacyjne. Jeżeli ktoś miał jakieś alergie, wysypki skórne, wypryski, to po prostu się wszystko cofa. Więc <laughs> jak nie wiemy, co, co zrobić ze sobą, trzeba zrobić koncepcję czterech kroków do zdrowia. <laughs> Prosta i skuteczna. Także moi drodzy, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że tutaj filmik dotrze do większości osób. Każdy, kto chciałby przejść z opiekunem tą koncepcję zdrowia, proszę się zgłosić i krok po kroku każdy będzie przeprowadzony. Dziękuję.
Super, Justynka, bardzo dziękuję. Krótko i na temat. Ja tylko przypomnę, że mamy jeszcze dwa dni super promocji, które właśnie, o których wspomniała. Mówimy tu o produktach takich, które nas odmładzają, produkty młodości. Tym razem jeszcze dwa dni mamy właśnie nasz Biluron. Biluron jest w fantastycznej cenie. Kto jeszcze, bardzo dużo go zakupiono. Myślę, że on jeszcze do wyczerpania zapasów rzeczywiście do dziesiątego jeszcze nam wystarczy. I to właśnie jest między innymi trzeci krok odżywiania naszych stawów, oczów czy skóry, paznokci i włosów. Więc jeśli ktoś jeszcze o tym nie wie, nie zdążył, a może zapomniał, to on jest na stronie niemieckiej, przedstawicielstwa niemieckiego, czyli c c i kropka koral kropka klub. Dlatego, kochani, zachęcamy do tego, żeby zapraszać do klubu swoich bliskich, znajomych, ponieważ są bardzo duże zniżki i od razu też każdy może za punkty potem mieć jeszcze taniej produkty, a chodzi nam generalnie o to, żebyście wy mieli dostęp do produktów, które są tak wysokiej jakości, w jak najbardziej korzystnej cenie, a wręcz nawet da się często i pakiety mieć za darmo. Także kochani, tym akcentem chcę zakończyć dzisiaj to spotkanie. Dziękuję serdecznie za waszą obecność. Widzimy się w następny czwartek. Myślę, że poprowadzimy jakby po pakietach po troszkę, prawda? To uzależnione będzie, kto będzie miał jakie pytania i kto będzie chciał brać w tym udział, ale na pewno po kolei, żeby każdy wiedział, o co chodzi. Dobrej nocy, Justynka, bardzo dziękuję. Wam również, kochani, wszystkiego dobrego. Pa, pa.
Dobranoc. Do zobaczenia.
Dobrej nocy. Do zobaczenia.